Cielu. Mojżesz powiedział, zostawił swoją żonę bratu, tak samo drugi i trzeci, aż do siódmego. W końcu po wszystkich umarła ta kobieta, do którego więc z tych siedmiu należy, należeć będzie przy zmartwychwstaniu, bo wszyscy ją mieli za żonę. Jezus im odpowiedział, jesteście w błędzie, nie znając Pisma ani Mocy Bożej. Przy zmartwychwstaniu bowiem nie będą się ani żenić, ani za mąż wychodzić, lecz będą jak aniołowie Boży w niebie. A co do zmartwychwstania umarłych, nie czytaliście, co Wam Bóg powiedział w słowach: Ja jestem Bóg Abrahama, Bóg Izaaka i Bóg Jakuba. Bóg nie jest Bogiem umarłych, lecz żywych. A tłumy słysząc to zdumiewały się nad Jego nauką. Gdy Faryzeusze dowiedzieli się, że zamknął usta Saduceuszą, zebrali się razem. A jeden z nich, uczony w prawie, zapytał go, wystawiając go na próbę: Nauczycielu, które przykazanie w prawie jest największe? On mu odpowiedział: Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą i całym swoim umysłem. To jest największe i pierwsze przykazanie. Drugie podobne jest do Niego. Będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Na tych dwóch przykazaniach opiera się całe prawo i prorocy. Gdy faryzeusze byli zebrani, Jezus zadał im takie pytanie: Co sądzicie o mesjaszu? Czyim jest synem? Odpowiedzieli mu: Dawida. Wtedy rzekł do nich: Jakżeż więc Dawid, natchniony przez Ducha, może nazywać go Panem, gdy mówi: Rzekł Pan do Pana Mego, siądź po prawicy mojej, aż położę twoich nieprzyjaciół pod stopy twoje. Jeśli więc Dawid nazywa Go Panem, to jak może być tylko Jego synem? I żaden z nich nie mógł mu odpowiedzieć. Nikt też od owego dnia nie odważył się więcej go pytać. Kolejny dwudziesty trzeci rozdział. Stanowi ostrzeżenie dla nas, abyśmy nie stali się uczonymi w piśmie, to znaczy ludźmi opanowanymi przez Pychę. Wielokrotne biada wypowiadane przez Chrystusa jest dla nas bardzo dobrym rachunkiem sumienia. Ten fragment przeczyta Pan Paweł Kruczek, animator muzyczny Oazy. Wówczas przemówił Jezus do tłumów i do swych uczniów tymi słowami: Na katedrze Mojżesza zasiedli uczeni w piśmie i faryzeusze. Czyńcie więc i zachowujcie wszystko, co wam polecą, lecz uczynków ich nie naśladujcie. Mówią bowiem, ale sami nie czynią. Wiążą ciężary wielkie i nie do uniesienia i kładą je ludziom na ramiona. Lecz sami palcem ruszyć ich nie chcą. Wszystkie swe uczynki spełniają w tym celu, żeby się ludziom pokazać. Rozszerzają swoje filakterie i wydłużają frędzle u płaszczów. Lubią zaszczytne miejsca na ucztach i pierwsze krzesła w synagogach. Chcą, by ich pozdrawiano na rynkach i żeby ludzie nazywali ich, nazywali ich rabbi. Otóż Wy nie pozwalajcie nazywać się rabbi. Albowiem jeden jest wasz nauczyciel, a wy wszyscy braćmi jesteście. Nikogo też na ziemi nie nazywajcie waszym Ojcem, jeden bowiem jest Ojciec Wasz, ten w niebie. Nie chciejcie również, żeby was nazywano Mistrzami, bo jeden jest tylko wasz Mistrz, Chrystus. Największy z was niech będzie waszym sługą. Kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo zamykacie Królestwo Niebieskie przed ludźmi. Wy sami nie wchodzicie i nie pozwalacie wejść tym, którzy do Niego idą. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo obchodzicie morze i ziemię, żeby pozyskać jednego współwyznawcę, a gdy się nim stanie, czynicie go dwakroć bardziej winnym piekła niż wy sami. Biada wam przewodnicy ślepi, którzy mówicie, kto by przysiągł na przybytek, to nic nie znaczy, lecz kto by przysiągł na złoto przybytku, ten jest związany przysięgą. Głupi i ślepi, cóż bowiem jest ważniejsze? Złoto czy przybytek, który uświęca złoto? Dalej, kto by przysiągł na ołtarz, to nic nie znaczy, lecz kto by przysiągł na ofiarę, która jest na nim, ten jest związany przysięgą. Ślepi, cóż bowiem jest ważniejsze ofiara czy ołtarz, który uświęca ofiarę? Kto więc przysięga na ołtarz, przysięga na Niego. I na wszystko, co na Nim leży. A kto przysięga na przybytek, przysięga na Niego i na Tego, który w Nim mieszka. A kto przysięga na niebo, przysięga na tron Boży i na Tego, który na Nim zasiada. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo dajecie dziesięciny zmięty kopru kminku, lecz pomijacie to, to, co ważniejsze jest w prawie, sprawiedliwość, miłosierdzie i wiarę. To zaś należało czynić, a tamtego nie opuszczać. Przewodnicy ślepi, którzy przecedzacie komara, a połykacie wielbłąda. Biada wam uczeni w piśmie i faryzeusze obłudnicy, bo dbacie o czystość zewnętrznej strony kubka i misy, a wewnątrz pełne są one zdzierstwa. I niepowściągliwości. Faryzeuszu, ślepy, oczyść wpierw wnętrze kubka, żeby i zewnętrzna jego strona stała się czysta. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo podobni jesteście do grobów pobielanych, które z zewnątrz wyglądają pięknie, lecz wewnątrz pełne są kości trupich i wszelkiego plugastwa. Tak i wy z zewnątrz wydajecie się ludziom sprawiedliwi, lecz wewnątrz pełni jesteście obłudy i nieprawości. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze obłudnicy, bo budujecie groby prorokom i zdobicie grobowce sprawiedliwych. I mówicie, gdybyśmy żyli za czasów naszych przodków, nie bylibyśmy ich wspólnikami w zabójstwie proroków. Przez to sami przyznajecie, że jesteście potomkami tych, którzy mordowali proroków. Dopełnijcie i wy miary waszych przodków. Węże, plemię żmijowe, jak wy możecie ujść potępienia w piekle? Dlatego oto ja posyłam do was proroków, mędrców i uczonych. Jednych z nich zabijecie i ukrzyżujecie. Innych będziecie biczować w swych synagogach. I przepędzać z miasta do miasta. Tak spadnie na was wszystka krew niewinna, przelana na ziemi, począwszy od krwi Abla, sprawiedliwego, aż do krwi Zachariasza, syna Barachiasza, którego zamordowaliście między przybytkiem a utarzem. Zaprawdę powiadam wam, przyjdzie to wszystko na to pokolenie. Jeruzalem, Jeruzalem! Ty zabijasz proroków i kamieniujesz tych, którzy do Ciebie są posłani. Ile razy chciałem zgromadzić Twoje dzieci, jak ptak swe pisklęta zbiera pod skrzydła, a nie chcieliście. Oto wasz dom zostanie wam pusty. Albowiem powiadam wam, nie ujrzycie mnie odtąd, aż powiecie błogosławiony, który przychodzi w imię Pańskie. Kolejny, dwudziesty czwarty rozdział tej Ewangelii przypomina słowa Jezusa mówiące o zburzeniu Jerozolimy oraz o powtórnym przyjściu Chrystusa. Podkreśla nieznany czas paruzji oraz wezwanie, abyśmy zawsze byli przygotowani. Ten fragment przeczyta pan Edward Kołek, prezes Stowarzyszenia na Rzecz Rozwoju Haucnowa. Gdy Jezus szedł po wyjściu ze świątyni, podeszli do niego uczniowie, aby mu pokazać budowle świątyni. Lecz on rzekł do nich: Widzicie to wszystko? Zaprawdę powiadam wam, nie zostanie tu kamień na kamieniu, który by nie był zwalony. A gdy siedział na górze oliwnej, podeszli do niego uczniowie i pytali na osobności: Powiedz nam, kiedy to nastąpi i jaki będzie znak twego przyjścia i końca świata. Na to Jezus im odpowiedział: Strzeżcie się, żeby was kto nie zwiódł. Wielu bowiem przyjdzie pod moim imieniem i będą mówić: Ja jestem mesjaszem i wielu w błąd wprowadzą. Będziecie słyszeć o wojnach i o pogłoskach wojennych Uważajcie, nie trwórzcie się tym. To musi się stać, ale to jeszcze nie koniec. Powstanie bowiem naród przeciw narodowi i królestwo przeciw królestwu. Będzie głód i zaraza, a miejscami trzęsienia ziemi. Lecz to wszystko jest dopiero początkiem boleści. Wtedy wydadzą was na udrękę i będą was zabijać. I będziecie w nienawiści u wszystkich narodów z powodu mego imienia. Wówczas wielu zachwieje się w wierze. Będą się wzajemnie wydawać, i jedni drugich nienawidzić. Powstanie wielu fałszywych proroków i wielu w błąd wprowadzą, a ponieważ wzmoże się nieprawość, oziębnie miłość wielu. Lecz kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. A ta Ewangelia o Królestwie będzie głoszona po całej Ziemi na świadectwo wszystkim narodom. I wtedy nadejdzie koniec. Gdy więc ujrzycie ohydę spustoszenia, o której mówi prorok Daniel, zalegającą miejsce święte, kto czyta, niech rozumie. Wtedy ci, którzy będą w Judei, niech uciekają w góry, kto będzie na dachu, niech nie schodzi, by zabrać rzeczy z domu, a kto będzie na polu, niech nie wraca, żeby wziąć swój płaszcz. Biada zaś brzemiennym i karmiącym w owe dni, a módlcie się, żeby ucieczka wasza nie wypadła w zimie albo w szabat. Będzie bowiem wówczas wielki ucisk, jakiego nie było od początku świata aż dotąd i nigdy nie będzie. Gdyby ówczas nie został skrócony, nikt by nie ocalał. Lecz z powodu wybranych ówczas zostanie skrócony. Wtedy, jeśli by wam kto powiedział, oto tu jest Mesjasz albo tam, nie wierzcie. Powstaną bowiem fałszywi Mesjasze i fałszywi prorocy, i działać będą wielkie znaki i cuda, by w błąd wprowadzić, jeśli to możliwe, także wybranych. Oto wam przepowiedziałem, jeśli więc wam powiedzą, oto jest na pustyni, nie chodźcie tam. Oto wewnątrz domu, nie wierzcie. Albowiem jak błyskawica zabłyśnie na wschodzie. A świeci aż na zachodzie, tak będzie z przyjściem syna człowieczego. Gdzie jest padlina, tam się i sępy zgromadzą. Zaraz też po ucisku owych dni słońce się zaćmi i księżyc nie da swego blasku. Gwiazdy zaczną padać z nieba, i moce niebios zostaną wstrząśnięte. Wówczas ukaże się na niebie znak syna człowieczego. I wtedy będą narzekać wszystkie narody Ziemi i ujrzą syna człowieczego, przychodzącego na obłokach niebieskich z wielką mocą i chwałą. Poślą swoich aniołów strąbą o głosie potężnym i zgromadzą jego wybranych z czterech stron świata, od jednego krańca nieba, Aż do drugiego. A od figowego drzewa uczcie się przez podobieństwo. Gdy jego gałązka staje się soczysta i liście wypuszcza, poznajecie, że zbliża się lato. Tak samo i wy, kiedy ujrzycie to wszystko, wiedzcie, że blisko jest we drzwiach. Zaprawdę powiadam wam, nie przeminie to pokolenie, aż się to wszystko stanie. Niebo i Ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą. O dniu owym i godzinie nikt nie wie, nawet aniołowie niebiescy, tylko sam ojciec. A jak było za dni Noego, tak będzie z przyjściem syna człowieczego. Albowiem jak w czasie przed potopem jedli i pili, żenili się i za mąż wydawali, aż do dnia, kiedy Noe wszedł do arki i nie spostrzegli się, aż potop przyszedł i pochłonął wszystkich. Tak również będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Wtedy dwóch będzie w polu, jeden będzie wzięty, drugi zostawiony. Dwie będą mleć na żarnach. Jedna będzie wzięta, druga zostawiona. Czuwajcie więc, bo nie wiecie, w którym dniu Pan Wasz przyjdzie. A to rozumiejcie, gdyby gospodarz wiedział, o której porze nocy złodziej ma przyjść, na pewno by czuwał i nie pozwoliłby włamać się do swego domu. Dlatego i wy bądźcie gotowi, bo w chwili, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Któż jest tym sługą wiernym i roztropnym, którego Pan ustanowił nad swoją służbą, żeby na czas rozdał jej żywność? Szczęśliwy ów sługa, którego Pan, gdy wróci, zastanie przy tej czynności. Zaprawdę powiadam Wam, postawi go nad całym swoim mieniem. Lecz jeśli taki zły sługa powie sobie w duszy: mój Pan się ociąga i zacznie bić swoje współustwa i będzie jadł i pił z pijakami, to nadejdzie Pan tego sługi w dniu, kiedy się nie spodziewa i o godzinie, której nie zna. Każe go ćwiartować i z obudnikami wyznaczy mu miejsce. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Kolejny, dwudziesty piąty rozdział. To dwie wymowne przypowieści o panach roztropnych, nieroztropnych oraz o talentach. Jednak kluczowe są słowa Jezusa o sądzie ostatecznym. Módlmy się o to i tak żyjmy, abyśmy wszyscy usłyszeli. Pójdźcie błogosławieni ojca mojego. Ten fragment przeczyta pan Kacper Jafernik, policjant Saucnowa. Wtedy podobne będzie królestwo niebieskie do dziesięciu panien, które wzięły swoje lampy i wyszły na spotkanie pana młodego. Pięć z nich było nierozsądnych, a pięć roztropnych. Nierozsądne wzięły lampy, ale nie wzięły z sobą oliwy. Roztropne zaś, razem z lampami, zabrały również oliwę w naczyniach. Gdy się pan młody opóźniał, zmoszone snem wszystkie zasnęły. Lecz o północy rozległo się wołanie. Pan Mody idzie, wyjdźcie mu na spotkanie. Wtedy powstały wszystkie owe panny i opatrzyły swe lampy. A rozsądne rzekły do roztropnych. Użyczcie nam swej oliwy, bo nasze lampy gasną. Odpowiedziały roztropne. Mogłoby i nam i wam nie wystarczyć. Idźcie raczej do sprzedających i kupcie sobie. Gdy one szły kupić, nadszedł pan mody. Te, które były gotowe, weszły z nim na ucztę weselną i drzwi zamknięto. W końcu nadchodzą i pozostałe panny, prosząc: Panie, panie, otwórz nam. Lecz on odpowiedział: Zaprawdę powiadam wam, nie znam was. Czuwajcie więc, bo nie znacie dnia ani godziny. Podobnie też jak z pewnym człowiekiem, który mając się udać w podróż, przywołał swoje sługi i przekazał im swój majątek. Jednemu dał pięć talentów, drugiemu dwa, trzeciemu jeden. Każdemu według jego zdolności i odjechał. Zaraz ten, który otrzymał pięć talentów, poszedł, puścił je w obrót i zyskał drugie pięć. Tak samo i ten, który otrzymał dwa. On również zyskał drugie dwa. Ten zaś, który otrzymał jeden, poszedł i, rozkopawszy ziemię, ukrył pieniądze swego pana. Po dłuższym czasie powrócił pan owych sług i zaczął rozliczać się z nimi. Wówczas przyszedł ten, który otrzymał pięć talentów. Przyniósł drugie pięć i rzekł: Panie, przekazałeś mi pięć talentów, oto drugie pięć talentów zyskałem. Rzekł mu pan: Dobrze, sługo dobry i wierny. Byłeś wierny w rzeczach niewielu, nad wieloma ci postawię. Wejdź do radości Twego Pana. Przyszedł również i ten, który otrzymał dwa talenty, mówiąc: Panie, przekazałeś mi dwa talenty. Oto drugie dwa talenty zyskałem. Rzekł mu Pan. Dobrze, sługo dobry i wierny. Byłeś wierny w rzeczach niewielu, nad wieloma ci postawię. Wejdź do radości Twego Pana. Przyszedł i Ten, który otrzymał jeden talent, i rzekł: Panie, wiedziałem, żeż jest człowiek twardy. Chcesz rządzić tam, gdzie nie posiałeś, i zbierać tam, gdzieś nie rozsypał. Bojąc się więc, poszedłem i ukryłem twój talent w ziemi. Oto masz swoją własność. Odrzekł mu Pan Jego, sługo zły i gnuśny. Wiedziałeś, że chcesz rządzić tam, gdzie nie posiałem, i zbierać tam, gdzie mnie rozsypał. Powinieneś, powinieneś więc był oddać moje pieniądze bankierom, a ja po powrocie byłbym zyskiem odebrał swoją własność. Dlatego odbierzcie mu ten talent, a dajcie temu, który ma dziesięć talentów. Każdemu bowiem, kto ma, będzie dodany, także nadmiar mieć będzie. Temu zaś, kto nie ma, Zabiorą nawet to, co ma. A sługę nieużytecznego wyrzućcie na zewnątrz, w ciemności. Tam będzie płacz i skrzytanie zębów. Gdy Syn Człowieczy przyjdzie swej chwale i wszyscy aniołowie z Nim, wtedy zasiądzie na swoim tronie pełnym chwały. I zgromadzą się przed Nim wszystkie narody. A On oddzieli jednych ludzi od drugich. Jak pasterz oddziela owce od kozłów. Owce postawi po prawej, a kosły po lewej swej stronie. Wtedy odezwie się król do tych po prawej stronie. Pójdźcie błogosławieni ojca mojego. Weźcie w posiadanie królestwo przygotowane wam od założenia świata. Bo byłem głodny, a daliście mi jeść. Byłem spragniony, a daliście mi pić. Byłem przybyszem, a przyjęliście mnie. Byłem nagi, a przyodzieliście mnie. Byłem chory, a odwiedziliście mnie. Byłem w więzieniu, a przyszliście do mnie. Wówczas zapytają sprawiedliwi: Panie, kiedy widzieliśmy cię głodnym i nakarmiliśmy ciebie, spragnionym i daliśmy ci pić? Kiedy widzieliśmy cię przybyszem i przyjęliśmy cię, lub nagim i przyodzialiśmy cię? Kiedy widzieliśmy cię chorym lub w więzieniu i przyszliśmy do ciebie? A król im odpowie: Zaprawdę powiadam wam, wszystko co uczyniliście jednemu z tych braci moich, najmniejszych, mnieście uczynili. Wtedy odezwę się i do tych po lewej stronie. Idźcie precz ode mnie, przeklęci, w ogień wieczny, przygotowany diabłu i jego aniołom. Bo byłem głodny, a nie daliście mi jeść. Byłem spragniony, a nie daliście mi pić. Byłem przybyszem... A nie przyjęliście mnie. Byłem nagi, a nie przyodzialiście mnie, byłem chory i w więzieniu, a nie odwiedziliście mnie. Wówczas zapytają i ci. Panie, kiedy widzieliśmy Cię głodnym albo spragnionym, albo przybyszem, albo nagim, kiedy chorym albo w więzieniu, a nie usłyszeliśmy Tobie. Wtedy odpowie im Zaprawdę powiadam wam, wszystko, czego nie uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, tegoście i mnie nie uczynili. I pójdą Ci na mękę wieczną, sprawiedliwi zaś do życia wiecznego. Moi kochani, dziękuję wszystkim za już trzy godziny maratonu biblijnego z Ewangelii Świętego Mateusza. Przed nami pozostały jeszcze trzy rozdziały, które przeczytamy już po Mszy Świętej zamiast modlitwy różańcowej. Dziękuję ślicznie za tę modlitwę tym wszystkim, którzy czytali, a także tym, którzy uczestniczyli przez misję internetową. Teraz zapraszamy na Eucharystię.